Siema widzowie, kolejny odcinek z budowania domu ekipy, jest ze mną NakinMaxx i ogólnie no teraz zastanawialiśmy się, jak zrobić po, jak zrobić podłogę, jakiego koloru. No. A w ogóle gdzie jest ten basen, Zakrzew? Znaczy, ale dokładniej on jest przy... On nachodzi na to, w sensie zobacz, on jest mniej więcej o tak, tak i dalej, czy jakoś... Dobra. Dobra, to ja... Mo, może... Dobra, tam aż tak nie musi być dokładny ten basen. Zrobimy go trochę bliżej, bo nie mamy no miejsca. Dobra. O fuck, najechałem na ulicę. <laughs> Nawet się nie skapnąłem. Czekaj. Yy... Beton. Dobra. Teraz tak. Jezu, ale zrąbaliśmy z tym miejscem, bo zobacz, jeżeli będzie tu basen, to tu powinno być jeszcze dużo miejsca na krzaki. No ale w sumie to można przecież skrócić te krzaki. Gdybyśmy już byli mega dokładni, to byśmy, wiesz. Dobra. Dobra. No. Dobra. W ogóle już piętnaście... Na razie dobrze przyjmują te filmy. Prawie w ogóle łapek w dół nie ma, same łapki w górę, więc git jest. Nawet za ten pierwszy odcinek, w którym nie było mnie słychać. A w ogóle, czekaj chwilę, bo ja na chwilę wyjdę. A nie, bo ja nie mogę to... Zobaczymy, bo teraz na przykład miałem między nogami słuchawkę, bo nie wiem w sumie, gdzie tu jest. No dobra, nieważne. Najwyżej mnie widzowie nie słyszeli. Potem to sprawdzę. W ogóle mi jacyś po angielsku mi piszą very good, coś tam, I wanna be your friend, cały czas takie teksty, nie wiem, o co im kaman. Hm.
Czekaj, lecę. Shit, nie tu. Dobra, gdzie jesteś? A. O, spoko. Trochę wygląda jak takie mrówki, <laughs> ale spoko. Dokładnie, po co się przejmować. Yy, kwarc. Blok. Kwa- A ja brałem blok kwarcu, a oni chyba mają z drewna oblężenie yy, basenu i to z takiego mocnego drewna. Tak mi się wydaje. Wiesz? Mi się wydaje, że mają takie. Tak, na pewno. Kurde, jak to zrobić? Kurde, to będzie głupio wyglądało. Że to drewno tak idzie. Zobacz. Raz idzie prosto, a raz idzie bokiem. Nie wiem, jak to kontrolować. Shit. Dobra, zaraz to jakoś poprawię. Jaki? Ale z drugiej strony zrobimy jakiś taki wyższy mur, bo oni mają, znaczy no płot w domu ekipy, to wiesz, po prostu yy, to jakoś będzie wyglądało, że to nie jest aż tak blisko tego McDonalda. No nie, no spoko to wygląda. Może... Hmm, a nie lepiej, bo trochę za dużo jakby tego. Weź na przykład dwie linijki usuń takie. Patrz na przykład. Czekaj, ja, ja to na przykład zrobić coś takiego. Yy, żeby to jakoś normalnie wyglądało.
Kurde. Czekaj, popraw. Masz kwarc? Blok kwarcu w deku? To weź to popraw. Wydaje mi się, że teraz jest git. Dobra. Tak, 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 tak. Mhm, tak, będę głębiej robił. O, bo to będzie ładnie wyglądało. No ja wiem, co tu zrobić teraz. Jakby co, to ja zaraz zobaczysz, co ja robię, bo teraz yy, zaraz się przekonam. Zoba- nie, nie, zaraz zobaczysz. No naprawdę teraz będziesz tu? Bo oni tam w domu ekipy mają coś takiego, że... Mm, Jezu, wiesz co? Wiesz co ja teraz stwierdziłem za krzew? Że zrobiłem mega błąd, jednak to dużo ładniej wygląda i bez sensu teraz to robię. Czekaj. Musimy to wszystko zniszczyć. Pomóż mi wszystko zniszcz. Yy, te wszystkie deski, drewna, wszystko pomóż mi zniszczyć. Wszyściutko. Ja mam pomysł, jak to... No to wszystko, całe to drewno zniszcz. Dobra, ja bym zrobił coś takiego. Pokażę ci. Yy, ja mam plan yy, zrobić... No nie dirt. Akurat za dirt. Yy, to wezmę za łódkę, która jest... Tak, ty się skupię, ja tu sobie już poradzę. Jezu, już prawie ten odcinek trwa dziesięć minut, a tak szybko jakoś.
Sekundę, zaraz będę... Co? Ej, Zakrzew, pomożesz mi to szybko obnążyć trawą, te pustki? Yy, bo muszę coś zrobić. Dobra, dzięki wielkie. Bo oni mają coś takiego w tym domu ekipy, że zobacz, potem mają chwilę takiego podestu, no nie? Tak, y, mają taką jakby płachtę. Więc ja to teraz zrobię. Tu będzie do końca pło-, płotu już, bo oni to mają po tej stronie, co ja teraz robię, mają to do końca, to drewniane, a w prawo to jest tylko kawałek. Wiesz, musimy też w końcu zdecydować, ile będziemy robić tego płotu. Y, ile miałeś punktów na dzisiejszej kartkówce? Ja też. Tak. No, a ty tak zrobiłeś? Ja też. Nie, no tak. Tak. O, dobrze mi to wyszło nawet. Ładnie to, w sensie to, że wyjdzie dobrze, to wiedziałem, ale ładnie wygląda nawet. Jeszcze muszę to dokończyć i potem zrobię basen. Potem zrobię... No, bo to przypomina ten ekipę.
Dobra, tam z tyłu zdamy z dwa drze- z parę drzew, bo miejsca nie ma. Prawie ten basen dotyka ten, ale to zrobimy taki wyższy płot. I tak jak mówiłem wcześniej, nie będzie to tak źle, wiesz, wyglądało. Nawet dziś dużo mogę nagrywać, w ogóle mi nic o pamięci nie gada. Już nagrywam ten odcinek dwanaście minut, będę nagrywał tak z około czternastu. O nie! A, spoko, spoko. Tu jest, wiesz, to jest płaski i, pra- i na dole jest to, wiesz, to czarne. Więc daleko się nie podkopię. No. Tak, tak. Tak, ja to już... Ja, se... ja zrobię basen, ty zrób chatę. W sensie nie całą, tylko rób, rób to, co tam... <laughs> Tak. Myślisz, że robić kwarcem, bo oni mają niebieski ten basen. Na sto procent mają niebieski. Ja bym zrobił niebieski, bo oni mają... Myślę, że beton. Coś ładnego niebieskiego, żeby to nie był taki gówniany niebieski, tylko taki ładny niebieski. Dobra, wyłączam już odcinek. Siema widzowie.